A Niemcy wiesz. Po. Co ma te po znaczyć?
Niemcy wygrają, spokojnie.
2-0 przegrywają 35 minut, Niemcy wygrają.
Zremisują na 2-2, będzie dogrywka i w dogrywce wygrają 3-2. A teraz gramy CW i już nie gadamy o sporcie.
<laughs>
Zola office, office!
A co mówicie, że nie ruszujemy?
Zola off net. Czekajcie, muszę zrobić screena, jak zabiłem generała. Office, office, pomóżcie mi na office, jest koleś na office.
Okej.
Plecy mu zróbcie, jest, laseczkę jest na office dostała.
Dostała? A co dostała?
Idę. Cofaj cały czas, ja już go gonię.
Obity, obity, dzięki, dzięki.
Okej, ładnie.
O, mocno obity.
Ostatni gdzie?
Nie wiem, ale spokojnie, wiecie, nie rzucajcie się jak.
Jest!
<laughs> Jak tam jest?
Nice, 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 nice.
Jest tam, jest tam!
Kruszon, nagrywasz?
Po co?
No, wrzucimy sobie na YouTube'a i napiszemy tak się owni polskich pseudo high ranków.
Znaczy high ranki to samo, ale pseudo gracze.
Tak się owni Zola, który myśli, że jest dobry, bo ma generała? Nie. Nie, nie, Wasabi akurat nie jest dobry na skilla, sorry.
Rzucać szybko na A dwóch jest.
Rzucać się szybko na A jak na mięso.
Generał Tra 1 LT20 sos.
Master u ciebie nikogo nie ma.
No.
Uciekaj!
On cofnij się, proszę. Cofnij się. Maciek, ty weźmiesz drzwi, ja wezmę okienko.
Na górze jest chociaż. Ale Maciek, bardzo fajna jest ta twoja broń, mi się podoba. Duży damage.
No.
Duży damage, mały recoil.
6 HP, 6 HP.
Patrz jaką ma... Jest u mnie, jest u mnie. Jestem słaby. Boże!
Chodź, chodź, proszę, chodź, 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 chodź.
Wiecie, w oknie się nie da glitchować.
No, ale glitchował, bo strzelał do mnie przez okno i to jest glitch, tak jak się strzela przez okno.
Dużo HP macie.
Kucnij.
<laughs>
Klękaj. <laughs> Nie mogę wejść. <laughs> Nie wiem, jak kampić. Nie, nie, dobra, ty kamp tam i ty. Nie, nie, Kruszon, cofnij się. Uciekaj, ty uciekaj. Albo stań tak, o, on cię będzie gonił.
Ta?
Jest!
O.
Łeb!
Nice, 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 Kruszon, nice. Ja wezmę ten, wezmę parkinga.
Ja czołg.
Office, office, coś, office, no, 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 office. Tylko uważaj, bo tam będzie ten generał ruszował. Nice.
Ładnie.
No i mówię, no właśnie to jest taki właśnie typowy polska wysoka ranga, taka bez skilla zupełnie, nie? 0 na 3.
No i...
Polskie to są low ranki dobre.
Ciężarówka.
Mają
Dwóch i ciężarówka.
O, uciekaj, uciekaj, uciekaj! <laughs> Nice.
I want to break free. Mam damę na A, która jest słaba.
Nice, nice, nice. Na którą kolę?
Tobek.
Nasz res, plaki. Office.
Biegnij. Nie tu. Tu, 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 tu masz go!
Lucky nie potrzebuje pomocy, lol. Lucky ma skilla.
<laughs>
Balotelli dwie bramki.
Boże, Balotelli jest zerem, Jezu.
To Niemcy nie przejdą i ja będę się śmiał z Niemców, że Polska jest fajniejsza, bo ona przynajmniej nie wyszła z grupy.
Czemu u nas każdy ma Rekona i Cyklop z bandany praktycznie?
Tam. Balotelli ma kurde te.
Bo Polska przynajmniej nie przegrała z Włochami. A Niemcy przegrali z Włochami i to słabe.
Balotelli ma Recon Westa i myślę, że jest fajny i co?
Nie, ale szczerze, ja nie lubię Balotelliego, dlatego że on...
Bo że jest murzynem.
Nie, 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 nie. On często ma takie akcje, że on myśli, że już praktycznie strzelił bramkę i się bawi i nie strzela. I mnie wkurza że taka pseudopewność siebie, bo on wcale nie jest jeszcze na tyle dobrym graczem, żeby mógł w ten sposób grać.
On w ogóle nie jest dobry.
I on mnie po prostu wkurza, wiesz, taką arogancją trochę, nie? Na boisku.
Nie wiesz.
Wiesz, Lucky, o co mi chodzi.
Cristiano Ronaldo też tak często. Ostatnio na... Jak Cristiano Ronaldo też nie WS podałem.
Sorry, Maciek.
No i weź!
Sorry, Maciek.
Ja kampię, ja gliszuję na schodach, Master wyleciał, całego go widzi, a mi banie sprzedał, nie mu.
Wiecie, czemu jesteśmy? Tak. I tak znajda przez okno, nie?
Wiecie? Office. Office, office starką.
Ale zresztą zobacz na tym twoim nagraniu, czy ktoś nas cheatuje. Czy robi coś niezgodnego. Na przykład ja teraz zrobiłem laseczkę przez okno.
<laughs>
Granatę. Wiem.
Zabiłeś laseczkę przez okno.
<laughs>
Lucky, wiesz co wymyśliłem? Że jak będziemy grać CW na No Explo,
Tak? Mhm.
to ja będę brał seta i będę kupował ten perk ze sprint staminą. I to jest bardzo dobre, bo to ci daje to, że możesz rushować od razu, nie? Na cały czas na sprint staminie, nie? W ogóle ci się nie kończy.
Dzięki.
Terka.
Ja? A ja nie wiem.
Ale to jestem ja! <laughs> On nie jest na hita.
Goń go, goń go. Nate, Nate.
Ale fajny nate. <laughs>
Ale to był dobry Nate. Bo jakbyś Lucky, jakbyś wiesz, to...
Wiem, no ja bym do niego wbił, ja bym do niego wbił.
Apteczka. Apteka. A jeszcze ode mnie pewnie mnie zabił, aptekę też zabił.
On nie widzi.
To, że oni nie umieją tylko na Nemesisa grać, to nie znaczy, że mamy haki.
<laughs> Maciek, nie z hakami, tylko z hamsami, no sorry, sorry, sorry.
<laughs> Teraz znowu taka sytuacja, nie? Wymówka TS. Nie, kruszon! Co się ten granat robi?
Czołg.
Idę.
Czołg z terką, dwa hity.
Dwóch.
Kurwa. Klatka schodowa.
O, ładne.
TS3 jest co?
Niedozwolony, okej, okej.
Okej, TS3 jest niezadowolony.
Mhm.
Uznawany jako program wspomagający, okej.
Spoko.
Mhm.